Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakimi subtelnymi znakami Bóg potwierdza, że dusza rzeczywiście jest Jego wyłączną własnością? Jak odróżnić pobożne złudzenie od autentycznej łaski i prawdziwego wybrania? Większość z nas zna cudowny obraz miłosierdzia, ale mistyczne skarby ukryte w dzienniczku świętej siostry Faustyny Kowalskiej są znacznie głębsze. Dziś zanurzymy się w te mniej znane, intymne objawienia, które sam Jezus powierzył jej sercu. Odkryjemy pięć niewidzialnych dowodów, pięć tajemnych wskaźników, które jeśli należysz do Boga w pełni, już manifestują się w twoim życiu wewnętrznym. To nie są spektakularne cuda, lecz ciche pieczęcie Ducha Świętego, dane tym, którzy postawili wszystko na Bożą miłość. One świadczą o tym, że twoja droga staje się drogą wybranych i umiłowanych. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał, aby pozostać w stałej łączności z tymi świętymi objawieniami. Bo pierwszy i najpewniejszy znak przynależności do Boga zawsze zaczyna się od postawy, którą przyjmujemy wobec Jego wszechmocy i miłości, od całkowitego oddania Mu swojej woli, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Przedzierając się przez zasłonę codzienności, szukamy często wyraźnych dowodów na to, że nasza dusza jest bezpieczna, że jesteśmy prawdziwie w posiadaniu Boga. Święta Faustyna, którą Jezus dopuścił do najgłębszych sekretów swego serca, otrzymała prosty, lecz radykalny wskaźnik, mówiący o przynależności do Niego. Jest to wskaźnik pełnego zawierzenia. Zacznijmy od fundamentalnego pytania. Jaka jest twoja pierwsza reakcja, gdy pojawia się duchowa, moralna lub fizyczna nędza? Jezus uczył siostrę Faustynę, że dusza, która jest Jego własnością, nie szuka oparcia w sobie, w ludzkich kalkulacjach, ani nawet we własnych zasługach. Ona natychmiast ucieka do źródła. Jest to wskaźnik, że Bóg wziął duszę w posiadanie, a ona oddała mu stery. Pamiętajmy o tym kluczowym objawieniu, które wielu umyka, ponieważ jest zbyt proste dla naszego zawiłego rozumu. Naczyniem do czerpania łask nie jest nasza heroiczność czy doskonałość. Jezus objawił, naczyniem do czerpania łask jest ufność. Im dusza większą ufność mieć będzie, tym więcej otrzyma. Oto potężny znak, który powinieneś odnaleźć w swoim sercu. Jeśli w obliczu upadku, w środku największej ciemności i braku nadziei, twoja dusza odczuwa wewnętrzny przymus, aby nie popaść w rozpacz, lecz by rzucić się w otwarte ramiona miłosierdzia, to jest to pieczęć Boga. To nie jest twoja siła, to On cię pociąga.
Jezus sam, przełamując ludzką logikę sprawiedliwości, powiedział do Faustyny słowa, które powinny uspokoić każdą drżącą duszę. Niech ufa dusza, która wątpi. Im większa nędza, tym większe ma prawo do mojego miłosierdzia. Zauważcie, im większa nędza, a nie im większa cnota. Jeśli jesteś w stanie ufać, choć twoja nędza krzyczy o osąd, to jest to dowód, że Duch Święty zaszczepił w tobie dar bezgranicznego zawierzenia. Twoja nędza staje się biletem wstępu, a nie barierą. Ten akt zaufania ma ogromne konsekwencje dla samego działania Boga w naszym życiu. Akt pełnego zawierzenia, jak wyjaśniał Pan Jezus, daje mu swobodę działania. Gdy ufamy, Bóg nie musi walczyć z naszym lękiem i próbami kontrolowania sytuacji. Święta zanotowała te słowa jako warunki, jakie dają Zbawicielowi pełną swobodę w działaniu. Ufność, pokora i wytrwałość. Jeśli zatem zauważasz, że sprawy, które po ludzku powinny cię złamać, ostatecznie prowadzą cię do większego oddania woli Bożej, to masz pewność, naczynie twojej ufności jest wystawione, a Bóg nie powstrzyma strumieni łask. On działa, bo mu na to pozwoliłeś. To zaufanie jest bramą, ale jak daleko jesteśmy w stanie pójść w miłości, gdy wymaga ona od nas czegoś więcej niż tylko biernego przyjęcia łaski. Jest jeszcze inna tajemnica, którą Mistrz objawia tylko tym duszom, które głęboko weszły w Jego światło. Jeśli zawierzenie jest bramą do serca Bożego, to pragnienie ofiary jest pieczęcią, którą Bóg naznacza swoje wybranie. Na tym etapie życia duchowego dusza nie tylko uczy się przyjmować cierpienie, które na nią spada, to jest dopiero pierwszy stopień. Prawdziwa miłość, ta mistyczna i intymna, nakazuje duszy poszukiwać cierpienia. Nie z masochistycznej chęci autodestrukcji, lecz z palącego pragnienia wynagrodzenia Bogu za grzechy świata i zjednoczenia się z Odkupicielem na krzyżu. Święta Faustyna często zapisywała, jak Jezus wciągał ją w swoje odkupieńcze dzieło. Dla Niego każda chwila cierpienia, nawet najmniejszego, jest perłą, jeśli zostanie ofiarowana z miłością. Jezus powiedział jej kiedyś o tym, co najbardziej mu się podoba, co dotyka czulej jego serca. Dziś uczyniłaś mi wielką radość, córko moja, przez tę małą ofiarę, jaką mi złożyłaś. Nie chodziło tu o wielkie umartwienia widoczne dla oczu ludzkich. Jezus cenił najbardziej te akty, które były całkowicie ukryte, te, o których nie wiedział nikt, a które dusza podjęła z własnej woli dla Jego chwały. Cicha odmowa posiłku, gdy jest się głodnym.
Powstrzymanie się od ostrej odpowiedzi, gdy czujemy się skrzywdzeni. Podjęcie się uciążliwego obowiązku, który inni zrzucili. To są te małe, codzienne męczeństwa, które stają się wielkimi aktami miłości w oczach Boga. Jeśli zauważasz w sobie ten duchowy impuls, że kiedy przychodzi ból zamiast narzekania, pojawia się automatycznie myśl: Jezu, ofiaruję Ci to za tę duszę, która dziś umiera w grzechu śmiertelnym, to jest to bardzo silny znak. To dowód, że Duch Święty uczynił w tobie przestrzeń dla apostolstwa cierpienia. Faustyna widziała w wizjach wartość tej dobrowolnej ofiary, pojmując, że w ten sposób ratuje całe rzesze dusz. To jest dar, który otrzymują dusze wybrane do głębszej współpracy. One widzą cierpienie nie jako przekleństwo, ale jako najcenniejszą walutę nieba. A co jest największym znakiem, że to pragnienie ofiary pochodzi od Boga, a nie od naszej pychy czy ludzkiej ambicji? Jest nim wewnętrzny pokój i lekkość ducha. Gdy ofiarujesz cierpienie z miłości, ono natychmiast przestaje być ciężarem, a staje się skarbem. Odczuwasz tę dziwną, mistyczną radość, płynącą z faktu, że Bóg uznał cię za godnego wziąć udział w Jego krzyżu. Dla tych, którzy należą do Boga, ofiara jest słodka, nawet jeśli fizycznie boli. To jest język miłości, który rozumie tylko dusza, której Jezus powierzył klucz do skarbnicy swoich zasług. Ona wie, że im bardziej się wyniszcza dla Niego w ukryciu, tym pełniej w niej On żyje. I właśnie w tym cichym, wewnętrznym życiu ofiary pojawia się kolejny, subtelniejszy znak Bożego wybrania. Jest to radykalne dążenie do ukrycia siebie w Bogu, pragnienie całkowitej niewidzialności. Nie dla ludzkiej skromności, ale dla czystości intencji. Istnieje jednak głębszy poziom duchowego posiadania, znak tak subtelny i cichy, że rozpoznają go tylko dusze, które naprawdę zbliżyły się do świętości. Podczas gdy świat szuka blasku i uznania dla dokonanych ofiar, dusza wybrana przez Boga, wręcz przeciwnie, pragnie ukrycia. Jest to milczący znak umiłowania, dowód, że serce nie szuka już własnej chwały, ale jedynie boskiej. Święta Faustyna, którą Jezus wprowadził w najintymniejsze sekrety życia wewnętrznego, otrzymała łaskę nienawiści do wszelkich ludzkich pochwał. Wiedziała, że gdy świat nas chwali, zabiera nam cząstkę nagrody, jaką Bóg zachował dla nas w niebie. Prawdziwa miłość do Boga rodzi niewypowiedziane pragnienie, aby nasze zasługi i dobro, które w nas działa, było znane tylko Jemu. Faustyna pisała o swoim największym pragnieniu, które w mistyczny sposób łączyło jej życie z życiem Jezusa ukrytego w hostii. Pragnęła, by jej życie było nieustannym aktem adoracji w cieniu, a nie na forum publicznym. Pisała w pewnym momencie: O Jezu, pragnę, abyś mi ustalił jedno miejsce, w którym będę mogła się ukryć, a to jest tabernakulum.
To pragnienie ukrycia się w tabernakulum jest kluczowe. Dusza nie chce ukrywać się w ciemności świata, ale w sercu Jezusa, które samo jest zakryte pod postacią chleba. Chce być niewidzialna dla ludzi, tak jak niewidzialny jest Bóg w Eucharystii, a przez to osiąga najdoskonalszą formę pokory. Dusza, która odczuwa ten pociąg do cienia, wie, że cała moc i wszelkie dobro pochodzi od Stwórcy, a nie od niej. Jak rozpoznać ten znak u siebie? Jeśli czujesz wewnętrzny opór, gdy twoje dobre uczynki są publicznie omawiane, jeśli po otrzymaniu pochwały natychmiast odczuwasz pragnienie umniejszenia swojej roli i oddania chwały Bogu, jeśli to, co dla innych jest dumą, dla ciebie jest ciężarem, to jest cichy język Ducha Świętego. Jezus uczył ją, że dusza pokorna i ukryta jest Jego szczególną radością. Pewnego razu, gdy Faustyna odczuwała pokusę, by narzekać na niezrozumienie, usłyszała wewnętrzny głos. Nie lękaj się, aby cię świat zapomniał i abyś ty była dla niego niczym, lecz miłuj to ukrycie, bo w niem zamieszka Bóg. Jest to niezwykła lekcja. Świat zapomni, ale Bóg zamieszka. Taka dusza nie jest fałszywie skromna, jest po prostu realistyczna. Ona doskonale widzi, że jej życie jest jedynie narzędziem w ręku najwyższego artysty. Wszystko, co wartościowe, to czysta łaska. Dlatego też pragnie ona, by skarb jej życia pozostał niewidoczny jak perła w głębinach, znana tylko opatrzności. Takie ukrycie jest prawdziwym zjednoczeniem z Bogiem i milczącym, najpewniejszym dowodem, że to nie ty żyjesz, ale Chrystus żyje w tobie. A ten stan, ta wewnętrzna cisza i unikanie światła prowadzi do kolejnego, równie głębokiego, lecz dynamicznego znaku duszy, która stała się odbiciem serca Jezusa. Istnieje jeszcze inny, potężny i często bolesny znak, że Bóg wziął duszę na wyłączną własność, a serce tej duszy zaczęło bić w rytmie serca Zbawiciela. Jest nim paląca, bezwzględna gorliwość o zbawienie tych, którzy pogrążyli się w ciemności. Dusza prawdziwie należąca do Boga nie może być obojętna. Nie jest możliwe, aby kontemplowała ona miłość i jednocześnie spokojnie znosiła widok dusz spadających w przepaść. Jeśli należysz do Boga, Jego największy ból staje się twoim bólem, a Jego najgorętsze pragnienie twoim pragnieniem. Jezus objawiał siostrze Faustynie, jak wielkie znaczenie ma jej współudział w ratowaniu grzeszników i nie była to prośba skierowana wyłącznie do niej, lecz wezwanie do każdej duszy, która pragnie zjednoczenia. Miłosierdzie Boże czeka na współpracowników, na te ciche serca, które przez ofiarę i modlitwę wchodzą w nurt Jego zbawczego działania. Święta Faustyna zrozumiała, że niebo i ziemia drżą, gdy grzesznik się nawraca, ale rzadko myślimy o tym, jak ten proces nawrócenia często zależy od niewidzialnej ofiary złożonej przez duszę wybraną.
Jezus mówił jej o grzesznikach, którzy staczają się na dno, i o swojej radości, gdy choćby jedna dusza potrafi wyrwać ich z tej otchłani. To pragnienie ratowania jest namacalnym dowodem, że Duch Święty zstąpił na ciebie w wyjątkowy sposób. Jezus ukazał Faustynie, że istnieje hierarchia miłości, a te dusze, które dobrowolnie ofiarowują się za grzeszników, cieszą się u Niego szczególną miłością. Mówił: najmilsze mi są te dusze, które mi zaufały i nie lękają się ofiarować za grzeszników. W nich poznaję swą chwałę. To nie jest tylko kwestia modlitwy za kogoś. To jest kwestia wzięcia na siebie części duchowego ciężaru, poczucia wewnętrznego niepokoju, dopóki ten, którego kochasz, nie powróci do światła. Jeśli odczuwasz intensywny, wręcz fizyczny ból, gdy słyszysz o profanacji, bluźnierstwie czy obojętności wobec Najświętszego Sakramentu, jeśli twoja modlitwa za tych, którzy odeszli od Kościoła, staje się walką i zmaganiem, to wiedz, że twoja dusza stała się jak gąbka, która chłonie Bożą mękę o zbawienie świata. Nie jest to jedynie ludzka wrażliwość, lecz udział w kapłaństwie Chrystusa, które realizuje się poprzez ciche akty ekspiacji. Jezus uczył, że dusze gorliwe są jak tarcze, które odpychają gniew Boży, a zarazem jak magnesy, które przyciągają łaski. Faustyna zanotowała, jak Chrystus zapraszał ją do współdziałania, wzywając: pragnę spowiedników, aby byli mi świadkami miłosierdzia. Wtedy, kiedy dusza zbliża się do mojego miłosierdzia, ja jej oszczędzam, chociażby była największym grzesznikiem. Chociaż wezwanie to skierowane było bezpośrednio do spowiedników, duchowo odnosi się do każdego z nas, abyśmy poprzez świadectwo naszego życia i cierpienie uczynili Boże miłosierdzie widzialnym dla tych, którzy go nie znają. Oto niezwykły paradoks. Im głębiej dusza ukrywa się w Bogu, tym mocniej pragnie wychodzić do świata, by ratować. Ta gorliwość, ten ogień w sercu, który nie daje spokoju, dopóki świat się nie nawróci, jest jednym z najpewniejszych i najjaśniejszych znaków, że twoje życie jest już świętą własnością Zbawiciela. Nie walcz z tym wewnętrznym niepokojem. To jest echo serca Jezusa w twojej piersi. To właśnie ta wewnętrzna, paląca potrzeba ekspiacji i ratunku jest dowodem, że Bóg darzy cię zaufaniem, powierzając ci cząstkę swego największego dzieła. A chociaż to zaangażowanie w walkę duchową może wydawać się obciążające i trudne, duszy należącej do Boga towarzyszy coś, co jest równie niezwykłe – niezachwiany pokój wewnętrzny.
Lecz jest jeszcze inna pieczęć, bardziej subtelna i ukryta, która manifestuje się nie w nadzwyczajnych czynach czy ofiarach, lecz w samym bytowaniu duszy i jej stosunku do otaczającej rzeczywistości. Pośród największych burz zewnętrznych, pośród lęku, braku środków do życia, niezrozumienia czy fizycznego cierpienia, Bóg daje swoim umiłowanym duszom dar, który przekracza wszelkie ludzkie rozumienie, dar niezachwianego, głębokiego wewnętrznego pokoju. Świat często myli spokój z brakiem problemów, uważa go za stan wynikający z pomyślności. Ale Jezus w objawieniach danych świętej Faustynie objawił naturę tego pokoju jako nadprzyrodzoną i niezależną od okoliczności. Ten pokój jest owocem absolutnego zawierzenia, które staje się testem i jednocześnie nagrodą za wierność. Faustyna, doświadczając ciężkich prób fizycznych i duchowych, zapisała słowa Zbawiciela, które rzucają światło na ten cud. Spokój jest kwiatem, który rozkwita tylko w sercu w jedności ze mną. Nie jest to spokój zmysłów, ale stabilność ducha. Jezus pragnie, abyśmy wiedzieli, że kiedy kotwica duszy jest rzucona w Jego miłości, i to tak głęboko, że dotyka dna Jego miłosierdzia, żadna fala świata nie jest w stanie jej poruszyć ani zatopić. Tajemnicą tego daru jest pewność. Jeśli doświadczasz wielkich zawirowań, czy to w sferze zdrowia, finansów, czy bolesnych konfliktów z najbliższymi, a mimo to w najgłębszym zakątku twojej duszy utrzymujesz tajemniczą pewność, że Bóg nad wszystkim panuje i wszystko w końcu obróci na dobro, to jest to pieczęć Jego obecności. Ten spokój jest pieczęcią Ducha Świętego, która mówi: Twoje życie jest bezpieczne w rękach Stwórcy. Dusza prawdziwie należąca do Boga nie jest wolna od bólu, ale jest wolna od trwogi. Ona cierpi, tak, ale nie panikuje. Wie, że jej życie i jej los nie zależą od kaprysów ludzi czy zmienności losu, lecz są ukryte w sercu Jezusa, skąd czerpie moc. To jest właśnie ten przedsmak niebieskiej stabilności, obiecany tym, którzy w pełni oddali się miłości. Oni otrzymują ten pokój, który sam Chrystus zostawił apostołom, pokój różny od tego, który daje świat. Takiego pokoju nie da się wypracować siłą woli, ani kupić za żadną cenę. On jest udzielany jako dar tym, którzy nie mają nic własnego i całe swoje zaufanie złożyli w zmartwychwstałym. Jest to słodkie potwierdzenie, że nasza wiara nie jest tylko teorią, ale żywą, bezpieczną przystanią, niezależnie od tego, jak gwałtownie wieje wiatr na zewnątrz. Następna prawda, którą ujawnia nam święta Faustyna, dotyczy najgłębszego pragnienia, które rodzi się w duszy zjednoczonej z Bogiem. Pragnienia, które samo w sobie staje się dowodem wyjątkowej miłości. Zgłębialiśmy dziś najintymniejsze zapiski świętej Faustyny, by odkryć te ukryte znamiona, które potwierdzają, że nasza dusza należy w pełni do Jezusa.
Oznaki te, dobrowolne pragnienie ofiary, głęboki i niewzruszony pokój w środku największych burz oraz cicha gorliwość o zbawienie grzeszników, nie są ciężarem mistycznego ćwiczenia, lecz pieczęcią wybrania potwierdzającą naszą intymną relację z Stwórcą. Widzieliśmy, że kto naprawdę zawierzył, ten nie lęka się strat ani ciemności, ale znajduje siebie w ukryciu serca Bożego. Prawdziwa przynależność do Boga objawia się w gotowości do nieustannego oddawania siebie, nie oczekując ludzkiego uznania, lecz jedynie spojrzenia oblubieńca. To właśnie w tej tajemnicy głębokiego zawierzenia Faustyna usłyszała słowa, które są pociechą dla każdej duszy obciążonej ziemskim smutkiem. Przywołajmy zatem obietnicę samego Pana ukrytą w dzienniczku, a odnoszącą się do owoców tej Bożej własności. Dziecko moje, gdy cię spojrzenie moje obejmuje, wtedy wszelka gorycz ustaje, a dusza twoja napełnia się miłością, która nie jest z ziemi. Niech te mistyczne słowa otulą teraz wasze serca. Jeśli dostrzegasz w sobie choćby iskrę tego pragnienia ofiary, jeśli doświadczyłeś choćby chwilowego, niewytłumaczalnego pokoju w obliczu rzeczy, które powinny cię zniszczyć, to nie wątp. Te łaski nie są dziełem przypadku. Są one dowodem na to, że Bóg już cię wybrał i już w tobie pracuje. Ostatecznym i najpiękniejszym znakiem przynależności do Boga nie jest brak cierpienia, lecz sposób, w jaki to cierpienie jest przyjmowane i przemieniane w miłość. Jeśli pomimo słabości starasz się ukrywać swoje życie i swoje zasługi, dążąc do tego, by tylko Bóg wiedział o twojej pracy i twoich walkach, to wiedz, że wszedłeś na tę wąską i wybraną ścieżkę. Oznacza to, że twoja dusza jest cenna w Jego oczach, a On sam wziął odpowiedzialność za twoją wieczność. Nie ulegajmy zniechęceniu, gdy te znaki wydają się gasnąć w codziennej, szarej rutynie. Mistyczne obcowanie z Bogiem nie jest stałym stanem ekstazy, lecz nieustannym aktem woli, który mówi: Panie, chcę być Twój. Jeśli dziś w ciszy serca powtarzasz to zawierzenie, to już potwierdzasz najważniejszy z owych znaków. Należysz do Niego w sposób nierozerwalny. On cię prowadzi nawet wtedy, gdy czujesz się zagubiony. On cię kocha, nawet gdy potykasz się setki razy. Prośmy świętą Faustynę, aby nauczyła nas tej ufności, która pozwala nam widzieć w każdym doświadczeniu tylko jeden cel – coraz głębsze wtopienie się w nieskończoną miłość. Niech te objawienia nie pozostaną jedynie pięknymi słowami, lecz staną się żywym drogowskazem na drodze do pełni zjednoczenia. Dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej mistycznej podróży do serca Jezusa, prowadzonej przez naszą świętą siostrę. Pamiętajcie o skarbie, który dziś otrzymaliśmy. Jeśli czujesz w głębi serca, że te znaki już się w tobie pojawiają, a twoje życie należy do Boga, wpisz w komentarzach proste, lecz potężne wyznanie: Jestem Boży i Jemu ufam.